Siemanko, z tej strony Karol Wąsiński, SportRebel Ruda Śląska. Sezon hokejowy już się zaczął, dlatego serdecznie zapraszamy Was do naszych sklepów stacjonarnych i do sklepu internetowego. E, zamawiajcie, kupujcie, oglądajcie, e, dzwońcie do nas, dopytujcie się i na pewno pomożemy. E, a dzisiaj chciałbym Wam przedstawić, co warto z akcesoriów mieć w swojej torbie hokejowej. Zapraszam. Pierwszy produkt, który chciałem Wam przedstawić, to jest wosk e, do kija od firmy Odor osiem. E, Pozwala on na wydłużenie żywotności taśmy na naszym kiju. Używamy go w sposób następujący. Na wcześniej już owinięty kij taśmą nakładamy równomiernie wosk. Pozwala to nam na, yy, na to, żeby ta taśma dłużej była na naszym kiju, żeby nie chłonęła wody, żeby tak łatwo się nie przerywała i yy, żeby krążek lepiej nam się trzymał łopatki kija. Kolejnym produktem, który chciałem Wam przedstawić, e, są suszarki do sprzętu firmy Tempish. E, Warto dbać o nasz sprzęt, o, o jego e, odpowiednie wysuszenie, z racji tego, że w łyżwach panuje duża wilgoć, e, wiele bakterii e, i zadbanie o to, żeby one były w odpowiednim, e, odpowiednim stanie, e, rzutuje na nasze zdrowie. Łatwa aplikacja, czy to do łyżew, czy to do e, rękawic, jest bardzo pomocna i naprawdę bardzo polecam ten produkt. Następny produkt, który chciałbym przedstawić, jest bardzo podobny do tego, e, który reklamowałem przed chwilą. E, mamy tutaj filtry do obuwia, które wkładamy do naszych łyżew czy ewentualnie rękawic i one same w sobie chłoną wodę, chłoną wilgoć i pomagają nam w wysuszeniu sprzętu. Następnym produktem, który chciałem Wam przedstawić, jest owijka do e, kija firmy Rocket Grip. Jest to alternatywa dla zwykłej taśmy hokejowej. E, używamy jej na górną część kija. Bardzo łatwa aplikacja, y, pomaga nam w tym, żeby szybko, szybko tego użyć. Pierwszym sposobem jest y, użycie nagrzewarki. E, drugim sposobem jest y, użycie gorącej wody. Nakładamy na górną część kija y, ten właśnie Rocket Grip. Zalewamy czy ewentualnie y, nagrzewamy i mamy gotowy kij do gry. Poznajcie Lizard Skins, polimerową taśmę, czyli e, inną opcję dla e, owijania rączki kija. Jest to e, świetna opcja dla e, lepszej kontroli nad kijem. Przede wszystkim wydłuża naszą żywotność rękawic, które e, nie będą się dziurawić z racji mniejszego tarcia e, na kiju. Również bardzo łatwa aplikacja, świetne czucie, e, wygodna i fajna opcja dla wszystkich, którzy chcą grać w hokeja.
Tym razem chciałem Wam przedstawić e, ostrzałkę do łyżew z firmy Edge Again. E, świetna opcja dla osób, które nie mają aktualnie możliwości, żeby przyjechać do oczywiście naszego serwisu i e, łyżwy naostrzyć. E, bardzo łatwe przechowywanie, e, łatwa aplikacja, czterostronne ostrzenie, które świetnie profiluje naszą, e, naszą stalkę, zostawiając e, pięknie naostrzone dwie krawędzie. Rebelianci, tym razem coś do łyżew. Dwa rodzaje wkładek e, do łyżew z firmy Superfit. E, bardzo dobre wkładki, e, które poprawiają nam e, ułożenie naszej stopy w łyżwach. E, pozwalają, żeby nam nasz łuk podłużny w stopie się nie zapadał, czyli przeciwstawia się to e, płaskostopiu, które jest bardzo popularne wśród hokeistów i wszystkich użytkowników łyżew. E, pierwszy rodzaj e, skupiony przede wszystkim na performance, e, poprawia o jedenaście procent wyniki e, testowanych w N H L zawodników, którzy przejeżdżali dany odcinek na lodowisku bez wkładek i z wkładkami. Ich czas w wkładkach poprawił się o jedenaście procent, co jest bardzo dobrym wynikiem. I drugi rodzaj, czyli skupiony na komforcie, również podwyższa naszą stopę w łyżwie. Zapobiega temu zapadaniu się łuku podłużnego. Bardzo komfortowe, bardzo wygodne, bardzo miękkie i mają mega jakość. Przezorny, zawsze zabezpieczony. Zabezpiecz swoją łopatkę z firmą Blade Tape, czyli okleiną na łopatkę. Świetne rozwiązanie dla osób, które nie chcą zwykłą taśmą owijać swojej łopatki kija. Okleina na łopatkę firmy Blade Tape. Bardzo łatwa aplikacja. Eee, wystarczy odkleić, równomiernie e, nałożyć na naszą łopatkę kija i owijanie kija mamy z głowy. Różne kolory i wersje zarówno dla bramkarzy, jak i zawodników.